Witajcie! Z tej strony Ami!
Oraz Amber.
Witamy Was dzisiaj już w kolejnym filmiku Rozkmin o LPS. Bardzo Wam się podoba ta seria i jesteśmy bardzo szczęśliwe. I z tego powodu powstaje już kolejny odcinek.
Od razu już mówię na początku, że możecie pisać w komentarzach swoje teorie bądź propozycje do następnego filmiku, jakieś tematy, które chcecie, żebyśmy poruszyły.
Z chęcią będziemy czytać Wasze komentarze, więc zapraszamy do pisania.
A dzisiaj zapraszamy Was na bardzo, ale to bardzo ciekawy temat. Teorię tą wymyśliłyśmy same.
Tak więc no, bez przedłużania, zacznijmy! Nie dziwi Was to, że często osoby sprzedają dużo nierozpakowanych LPS? Nie mówię o jednym zestawie, ale o na przykład 10.
Skąd ta osoba ma tyle nierozpakowanych LPS? Przecież kiedyś nie było wiadomo, że LPS będą drogie. Kilka lat temu kupowało się te figurki dla dzieci do zabawy.
Czy nie jest to podejrzane, że Hasbro nie chce wrócić do generacji drugiej, a tak dużo osób zwracało się do firmy z tą prośbą? Przecież starsze LPS lepiej się sprzedawały niż te teraz. Można by było przecież na nich więcej zarobić.
Jaki jest ich powód, żeby wycofać generację drugą z produkcji? Dlaczego w najnowszej generacji Keep Me Pack są dodatki ze starej generacji LPS? Czy to nie dziwne?
To może oznaczać tylko jedno. Hasbro produkuje dalej LPS generacji drugiej. Ale dlaczego to robi?
Znając życie, firma wie, jak bardzo kolekcjonerzy chcą starej generacji w sklepie. Już nieraz były pisane listy z prośbą o powrót starych LPS.
Powstały i do teraz powstają różne posty na temat powrotu generacji drugiej. A na niektórych filmikach możemy zauważyć nawet nienawiść do nowszych generacji.
Firma widzi tą całą krytykę, ale czy coś z tym zrobiła? Na początku produkcji generacji trzeciej Hasbro postanowiło wrócić jeszcze na chwilę do generacji drugiej. Oczywiście dzięki prośbom od kolekcjonerów.
Ostatnia seria generacji drugiej nazywa się Bubblehead i niestety po tym nie otrzymaliśmy już nigdy więcej nowych LPS generacji drugiej. Odpowiadając na pytanie, dlaczego to robi? Dlaczego potajemnie produkuje generację drugą? Ponieważ bardziej im się to opłaca. Lepiej sprzedać na przykład jamniczkę #909 za około 800 zł niż w sklepie za 50.
Niestety tak jest, ale w firmie pieniądze są najważniejsze. Gdyby ich nie było, to firma by nie istniała.
Dlatego szukają, co będzie najbardziej opłacalne.
A przecież bez problemu jest zrobić sobie konto osoby prywatnej na przykład eBayu i sprzedać nowo wyprodukowane LPS generacji drugiej. Przecież nikt nie zabroni Hasbro reprodukcji, prawda?
Myślę, że firma wie, ile i jakie LPS-y są warte. Dlatego ceny są podobne do cen z innych aukcji. I nie wiemy, czy kupimy naprawdę LPS-a z 2005 roku, czy LPS-a z reprodukcji.
Skoro LPS generacji drugiej są na nowo produkowane, to firma potrzebuje form. No i właśnie Hasbro się wydało w najnowszej serii. W serii Keep Me Pack mamy prawie że identyczne dodatki, które również były sprzedawane ze starą generacją. Czyli mamy potwierdzenie, że Hasbro ma dalej dostęp do form z generacji drugiej.
No niestety, ale nie wróży to kolekcjonerom dobrze. Przez to, co Hasbro teraz robi, możemy mieć pewność, że już nigdy nie zobaczymy LPS generacji drugiej w sklepie.
A więc przygotowaliśmy właśnie taką teorię dla Was na dziś. Mamy nadzieję, że Wam się ta teoria spodobała. Możecie pisać w komentarzu, co o niej sądzicie. Myślę, że jest bardzo ciekawa i w sumie dość prawdopodobna.
Tak jak już wcześniej mówiliśmy, możecie pisać swoje teorie, możecie pisać swoje tematy, które chcielibyście, żeby były poruszone w tej serii. Jeśli nie chcecie pisać tego w komentarzach, to możecie napisać na Instagramie w prywatnej wiadomości. Instagram jest w opisie. A my bardzo dziękujemy za obejrzenie tego filmiku. Mamy nadzieję, że teoria Wam się spodobała.
No i do usłyszenia!
Pa, pa!